Hej, cześć, witajcie moi kochani, w kolejnym odcinku zagrajmy w Total War Arena. Okej, dobra, pokażę wam moich hastatich, trochę ich wyekspiłem, znaczy nie miałem za dużo czasu, tak naprawdę wszystko, co oglądacie, to jest ekspienie tak naprawdę właśnie z filmów. Teraz postaram się jednak za... Should Pilum, Jezus. <clears throat> Krótko mówiąc włócznia, no włócznie sobie weźmiemy, to się oczywiście inaczej nazywało, bo to miało swoją specyficzną nazwę w Rzymie. Ale krótko mówiąc nie pamiętam, nie mam zamiaru udawać, że pamiętam. Znaczy mamy hełm, odblokowałem sobie tarczę, nadałem im troszeczkę inne barwy. No i co? Potrzebujemy tak naprawdę w tej chwili jeszcze do brązowego napierśnika i potem do kolejnego składanego brązowego napierśnika.
Those who oppose Rome will know her brutal vengeance.
Będziemy sobie ekspić faktycznie tą frakcję, skoro chcieliście, pisaliście w ogóle w komentarzach, ten komentarz też się cieszył popularnością, więc myślę, że to jest dobre rozwiązanie. <clears throat> Słuchajcie, powiem wam szczerze, że ostatnio bardzo dużo działam w kwestii właśnie a propos, no, powiedzmy sobie tak w sumie analogicznie. Przejdźmy do tematu streamów, ponieważ to jest dość ważne, słuchajcie. Nie wiem, czy w ogóle, znaczy inaczej. Najprawdopodobniej będzie jeszcze jeden stream przed końcem czerwca. Jeszcze jutro albo pojutrze powinienem dostać oficjalną informację a propos mojej pracy. Jeżeli to się sprawdzi, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo. Znaczy, jeżeli ta praca się sprawdzi, oczywiście jeżeli ta praca będzie, to słuchajcie, krótko mówiąc, nie będzie mnie przez cały miesiąc następny. Do tej pory nagram, myślę, na weekendy Heroes 3, chociaż one nie cieszą się aż tak dużą popularnością. No ale ktoś tam to ogląda. Według mnie w ogóle gra jest naprawdę ciekawa i możecie obejrzeć, ponieważ ja tam troszeczkę rage'uję i tak dalej. Myślę, że to komuś się może spodobać. Ogólnie nie skreślałbym tego tytułu tylko dlatego, że nie jest Total War'em. Jest tytułem bardzo starym faktycznie, ale jest tytułem genialnym. Dobra, kontynuując, słuchajcie, i co do streamów, to na razie ich oczywiście do ewentualnego upgrade'u komputera ich odpalać nie będę. Oprócz tego jednego razu, żeby jeszcze był ewentualnie przed wyjazdem takowy. Z prostej przyczyny, jeżeli będę upgrade'ował, to sobie upgrade'uję do komputer do poziomu naprawdę gaming. Czyli nie, że a wiecie co, mam taki i taki procesor, powiem szczerze, że ostatnio sprawdzałem testy wydajności, jest na szarym końcu ten mój procesor. Więc się nie dziwię, że mam 30 FPS-ów w grze, a nie 150. <laughs> Ale nie, dobra, wracając. Jeżeli będę upgrade'ował, to na pewno będzie to komputer, który będzie lepszy, tak w sumie dla porównania waszego, niż komputer Ragnaroka. Sprawdzałem sobie, on tam ma Nvidia GeForce GT 660 GTX-a, ma Intel Core i5 jeszcze trzeciej generacji. Ja już, jeżeli będę ja już mam na oku w sumie taką jedną fajny procesor, który w grach osiąga wydajność rzędu 10 tysięcy punktów.
I myślę, że to będzie naprawdę duży przełom wtedy. Dodatkowo kolejna płyta główna, znaczy dodatkowo kolejna, dodatkowo nowa płyta główna, która też swoje kosztuje, w granicach chyba 500 zł nawet. Procesor sam 1000, płyta główna 500 zł i karta graficzna. Ale do karty graficznej nie wiem, czy uzbieram tyle pieniędzy razem z dotacją od rodziców, ponieważ no nie są to małe pieniądze, żeby kartę graficzną kupić, która by była zadowalająca, dzięki której mógłbym dla was na przykład nagrać Wiedźmina 3, bo o takim komputerze myślę, nie dlatego, żeby nagrać, tylko podałem przykład. To ona kosztuje w tej chwili w granicach 800 zł. Taka, która faktycznie wyciągnie, ale sprawdzałem sobie wszystkie dokładne, nazwijmy to statystyki, jakie ona osiąga w Total Warach. Tak jest, nie zapomniałem o was. Słuchajcie, przy wszystkich maksymalnych ustawieniach, przy rozdzielczości Full HD, przy włączonych anestylingach, super jakichś tam pierdołach, winetach i tak dalej, osiąga ona podczas starcia, podczas bitwy powyżej progu 40-50 FPS-ów. Jest to wynik, no dla mnie w tej chwili, no nawet sobie go nie wyobrażam, bo to jest naprawdę fenomenalny wynik. Czyli krótko mówiąc, gdyby udało mi się coś takiego ogarnąć, to najnowszy Total War, Total War Warhammer, grywalibyśmy sobie oczywiście na najwyższych ustawieniach, największej ilości jednostek w oddziale i byłaby to miodna, działająca pięknie, nie tnąca się nic a nic produkcja.
I will do what must be done.
Więc ja naprawdę czekam, czekam bardzo, dlatego że no słuchajcie, no ja wolę, pójdę sobie faktycznie do tej pracy. Nie będę siedział całych wakacji na dupie, o ile mi się uda, mam nadzieję, że tak będzie, że pójdę. Nie będę siedział całych wakacji na dupie, ale za to właśnie będę mógł sobie kolejny miesiąc wakacji przesiedzieć w domu i grać sobie w Batmana, grać sobie w Wiedźmina, grać sobie chociażby w Attilę z tymi wszystkimi efektami świetlnymi, płonącymi miastami i tak dalej, w 60 klatkach na sekundę bez nagrywania, przy ogromnych bitwach. Oczywiście nie będzie to coś skala porównywalna do GTX-a 980 i do komputera chociażby Roka, no bo to byłoby głupie, ale już w tej chwili, gdyby coś takiego dało mi się ogarnąć, o Jezus, wracamy,
Happy to serve Rome! At speed!
to już na chwilę obecną byłoby to,
The might of Rome! For the Eternal Republic! Follow me! In service!
to już na chwilę obecną byłby to wynik naprawdę bardzo
Follow me! At speed!
ciekawy.
For the Republic! For Rome! Charge!
Happy to serve Rome!
Oj, dostaliśmy w dupę, tak się zagadałem.
Ready for orders. The might of Rome! Behold the wrath of Rome!
I tu zapomniałem zaszarżować, no cholera.
The fallen eagles avenged!
Zobaczcie, całą armią ruszyli tutaj miastem. Będzie problem. No nie wykazałem się w tej bitwie, niestety.
Servant of the Republic. For the Eternal Republic!
No, więc krótko mówiąc, no powinno być naprawdę, naprawdę super. Mam taką szczerą nadzieję. No tylko to oczywiście musi wszystko wypalić, łącznie z pracą, łącznie z przewidywaniami na rynku kart, jeżeli dolar nie pójdzie w górę, bo to też jest ważne.
I will do what must be done.
Tak wiecie. A jednak się utrzymujemy trochę w tym miejscu, więc nie jest aż tak źle. Kto u nas ma już 4800 punktów? Kto to jest ten? My za to u góry widzę wygrywamy. Pan z oddziałów dystansowych, okej. A, widzę, że przetrzymaliśmy do przeciwnika dość długo. Jeśli ci teraz wjadą im od pleców, to może być naprawdę fajna sytuacja. Ale ci znowu wjeżdżają od pleców. No, to będzie problem.
For the Republic!
Czy są tu jakieś... Nie, dobra. Miasto jest stracone. Ale przeciwnicy widzę, że dostają w pierdziel. Czyżby tutaj? O, bardzo prawdopodobne. Ale czy my jak to w punktacji dostaniemy? Ile doświadczenia i tak dalej. Słuchajcie, co do odcinków w wtorki, środy, czwartki. Słuchajcie, jeżeli nie będzie streamów, to odcinków też nie będzie. Albo ograniczę się faktycznie do takiego jednego we wtorek odcinka, albo w środę. Z jednej bądź też drugiej gry. Najprawdopodobniej z areny będzie. Z prostych przyczyn, no to będą tylko reuploady. Jeżeli nie będzie streamów, no to nie będzie reuploadu, dlatego że ja też nie mogę za bardzo poświęcać czasu na dwie serie plus do tego właśnie jeszcze tego typu rozgrywki, chociaż w arenie i hotsie to nie jest takie straszne, ponieważ to nie jest chociażby LoL, w którym rozgrywka trwa 40 minut, tylko faktycznie tutaj jest około 10, 15, 20 w obydwu grach, czasami 30, ale to nie w tej akurat, tylko w hotsie.
Defender of Greece.
Więc myślę, że arenę postaram się wam dostarczać, przynajmniej tą na przykład środę, jeżeli nie będzie streama. Albo na przykład, nie wiem, jeżeli będę wiedział już wcześniej, że udało mi się ogarnąć tą pracę na wakacje, to wtedy Otrzymacie, na pewno zrobię coś takiego, że nagram sobie 6 albo 7 bitew, one polecą na YouTube'a i będą publikowane, dajmy na to, w wtorek o godzinie tej 17. Roma 2 postaram się wtedy przysiąść po prostu jakiegoś tam wolnego weekendu, czy nawet troszeczkę później, wcześniej, później, nieważne kiedy, znaleźć po prostu czas i nagrać grę. 8000 punktów ten nasz nabił, niesamowite. Nigdy nie wiedziałem, że ktokolwiek nabił. Zobaczymy, czy do 10 dobije. No dobra, tak czy siak, więc postaram się wtedy nagrać całego Roma dwójkę i go wrzucić już na YouTube, całą kampanię. I wtedy byście mielibyście, myślę, cały miesiąc zresztą chyba powinien być zapełniony. Ewentualnie zrobimy tak, że właśnie odcinki pojawiałyby się co drugi dzień, tak żeby cała kampania, dokładnie ja sobie to wyliczę zresztą. To musiałbym nagrać 30 odcinków przynajmniej na lipiec. Żebyście mieli codziennie jeden odcinek. Z Heroes 3 to nie będzie wielki problem, bo to wystarczy nagrać 10 odcinków. Albo, no to całą kampanię byśmy wtedy zrealizowali w Heroesie. W Heroesach. Armageddon Person Price, tak? To jest Prince. No to jest on. I on ma tyle punktów. Masakra. Dobijesz 10 tysięcy czy nie? Liczę na niego. To będzie miał ogromną ilość doświadczenia. A to są szóstotierowe jednostki, aha. Chociaż w sumie no szósto, nie szóstotierowe, ale jednak doświadczenia ma sporo. I tutaj ma kolejne oddziały, kurde, co za człowiek.
Ready for orders!
Myślę, że ma szansę. Jeżeli poubija tych.
By your command!
Poubija tych czy nie poubija? Będzie miał problem, ale dobija. 10, jest, dobił 10 tysięcy. Masakra, co nie? Naprawdę, 10 tysięcy punktów. Zaraz będziemy 11, nie? Już widzę te punkty doświadczenia, jakie on zdobył. Tutaj jakieś tam walki trwają, ale to myślę, że to nie powinien być jakiś wielki problem. My tam przyjmiemy bazę, tylko co on tam jeszcze ma? Tych łuczników na pewno przeciwnik ma? Tam coś jest, tam coś jest. To są jakieś pewnie niedobitki niewielkie. Co oni robią? Oni mają strzał już, czy co? Nie, na pewno mają. To są procarze, oni na dystans próbują ich wziąć. Okej, w ten sposób, no.
O, dzień dobry. Tam, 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 tam. Więc myślę, że tutaj się wyraziłem, jeżeli o to chodzi. Po powrocie ewentualnym, słuchajcie. Ewentualnym powrocie, Jezus, jak to zabrzmiało. Słuchajcie, po powrocie, gdybym już zupgrade'ował ten komputer, gdyby udało mi się, postarałbym się wtedy zrobić jakieś tam, wiecie, na przykład wieczorne streamy, powiedzmy, raz w tygodniu przynajmniej. I faktycznie wtedy byśmy mieli pokaz umiejętności peceta. No i oczywiście, wiecie, w takim pececie też jest ważne to, że dajmy na to faktycznie typu konwertowanie i tak dalej, które w tej chwili przebiega u mnie w granicach godziny, nawet trochę więcej, na 30-minutowy odcinek, nawet półtorej czasami godziny konwertuje się. Wtedy taki 30-minutowy odcinek konwertowałby się w granicach 12, 20 minut. No to by było ogromne udogodnienie dla mnie, bo bym mógł po prostu nagrywać więcej filmów, mniej czasu poświęcać po prostu na dane materiały. To by było dla mnie bardzo duże udogodnienie. Gdzie jest ten Armagedon jeszcze? To ty jesteś? Tak, to on. Dogoniam ich czy nie? Będzie się bił? Nie, cały czas będzie uciekał. No tak. Nie wiem tylko czemu on tymi... Oj, przepraszam, włócznikami tam stoi. To mnie interesuje. I to bardzo. No zobaczcie, stoję włócznikami, podczas gdy ten musi uciekać. On jest awkiem po prostu. Tylko czemu on nie wyjdzie z gry? Czemu go nikt nie wywali z gry, żebyśmy mogli przejąć dowodzenie? To ja już nie wiem. Szkoda, mamy 3 oddziały w plecy, tak? W tej chwili. Tam, tam. Dobije? Zobaczymy, czy dobije. Parę punktów mu brakuje. Powinien dobić. 5 punkcików, będziemy 11 tysięcy doświadczenia. To już jest. Znowu za daleko.
Jest ten pan i zobaczmy. Niewiele, jeden strzał, naprawdę. To jest jeden strzał.
Missile infantry at your command!
I 11 tysięcy, ponad 11 tysięcy punktów już ma na swoim koncie. Bardzo dobra rozgrywka tego zawodnika. Jego oddziały zdecydowanie poradziły sobie w tej bitwie. Bardzo fajnie długo uciekał, nie dał za wygraną, pokazał, że można uciec, że jednak warto było. 11 150 punktów na chwilę obecną. Tylko u jednego gracza. No, widziałem bitwy, gdzie 11 tysięcy miał cały team. U przeciwników maksymalna ilość punktów to 3,5 tysiąca, czyli totalna dyskwalifikacja wręcz. Może dyskwalifikacja to złe określenie. Chociaż kto wie, przy takiej przewadze dyskwalifikacja jest całkiem ciekawym stwierdzeniem. No, zdeterminował po prostu tą bitwę. I ogromny szacunek dla tego zawodnika. Oczywiście tą rzeczą jest to, że faktycznie dobrze zagrani łucznicy przynoszą bardzo duże doświadczenie. Pytanie brzmi, czy nie jest to kluczem do zwycięstwa i być może do wyekspienia sobie jednostek po prostu przez to. Ale nie mówię o jednostkach łuczników, a raczej o jednostkach innego typu, tylko przekonwertowane doświadczenie. Szkoda, że nie widzimy tutaj ostrych posunięć ze strony jednej bądź też drugiej, która by na przykład mogła zająć po prostu bazę przeciwnikowi. W tej chwili widzimy, że nasza drużyna jest taką, która dominuje i która po prostu wygra, bo tu nie ma innej opcji, żeby przegrała. Chyba żeby tu nagle przeciwnicy... Nawet nie wierzę w to. To jest już niemożliwe do przegrania. Na chwilę obecną. No zobaczmy na tą rzeźnię. Jeszcze nabiję sobie doświadczenia. A ile dokładnie? No 13,5 tysiąca max będzie. Nie. Nawet nie. 13 350, myślę, to będzie taka liczba, na której się zatrzyma. Oczywiście będzie coś koło tego oscylowało, trochę więcej, trochę mniej, ale myślę, że do 11 400 nie doprowadzi. No chyba że przez samo zajmowanie danego oczywiście miasta. Chociaż z tego co widzę, bardzo szybko nabija, tak. On zajmuje miasto, tak. On zajmuje obóz, znaczy bazę przeciwnika, no miasto, obóz, baza, tak. Zajmuje bazę przeciwnika i każda sekunda w bazie przeciwnika to jeden punkt doświadczenia. Jak widzimy, 13,5 nie będzie, nie, absolutnie, ale będzie 13 400, 13 450 może, ale widzę, że już dużo osób wchodzi do bazy, więc 13,5 myślę nie dobije. Tak czy siak, bardzo dobra rozgrywka. Zostało jeszcze 83.
83 jednostki przeciwnika. Gdzie? Pytanie to brzmi. Aż 3 graczy, to najprawdopodobniej po 10, po 15, po 20. Coś koło tego. I będziemy mieli 11 450 punktów doświadczenia. A z tego, co się orientuję, to taka suma doświadczenia przekłada się na właśnie taką ilość gotówki, którą zarobił, czyli 11 tysięcy. My w porównaniu mieliśmy 2217, czy coś takiego. Dobra, no bitwa za nami. Nie wykazaliśmy się zbytnio. No dobra, ja nie wykazałem się, bo oczywiście ktoś przegrywa to sam. Ale za zwycięstwo dostaliśmy dodatkowe doświadczenie naszych Hastati troszeczkę. Dosia już mają, gdybyśmy chcieli to skonwertować, to może maksymalnie 311, zrobimy tak. I na chwilę obecną ile mamy? Już nawet nie wiem ile. Możemy kolejne 50, wow. A nie wiem, przepraszam, bo mi znacznik FPS-ów w tej chwili niestety mam. I nie wiem, ile mam doświadczenia wolnego. W każdym razie 2-3 bitwy, które być może sobie rozegram dzisiaj. I wtedy nagram wam jakąś bitwę już na przykład z kolejnymi zupgrade'owanymi pancerzami. Zresztą miałem wam pokazywać chyba, jak one się zmieniają, więc spokojnie. Tutaj nie ma żadnego problemu z pokazywaniem. Zobaczcie, tarcza w ten sposób była. Jeżeli wszystko odblokuję, to już na pewno wam pokażę, jak to wszystko się zmieniało. Więc trzymajcie się, do usłyszenia, bye bye.